Tomek Nowak, boxing kropka p l. Rozmawiamy z Maćkiem Miszkinem, który przygotowuje się do walki w Legionowie.
Witam Państwa.
To zacznijmy od początku. Jak przygotowania?
No wszystko dobrze, wszystko pod kontrolą. Najcięższy okres fizyczny przede mną, za mną, najcięższy okres sparingowy przede mną, także no w trakcie jesteśmy.
Czy możesz zdradzić, z kim będziesz sparował podczas przygotowań?
Na razie sparuję z Matyją, teraz przyjeżdża bodajże niepokonany jeszcze na zawodowych ringach zawodnik ze Śląska Ludwiczek z kategorii półciężkiej. No i później jeszcze trener dwóch, może innych sparring partnerów postara się załatwić.
A jak z wagą? Dużo będzie do zbicia?
Nie, waga jest praktycznie po treningu około kilograma mi brakuje, także to nie jest problem. Ostatnio robiłem e, dwa razy do kategorii super średniej, więc waga półciężka to absolutnie żaden problem.
A jak przewidujesz, czy scenariusz walki będzie podobny do tego z waszego pierwszego starcia, czy raczej nastawiasz się na inne rozwiązania?
Trudno powiedzieć, staram się przygotować pod różne warianty. Do pierwszej walki przygotowywałem się zupełnie pod inny wariant. Sądziłem, że Paweł będzie dużo pracował na nogach, uciekał od wymian. Było zupełnie inaczej i sobie z tym poradziłem. Teraz jak się przygotuję w, w pewien sposób, to, to jak będzie inny scenariusz walki, to też postaram się do tego dostosować, także nie powinno być problemu.
Przed pierwszą walką Paweł był wyraźnym faworytem, jednak wasza walka w ringu pokazała, że jest całkiem inaczej, była ona bardzo wyrównana. Czy myślisz, że w ten sposób właśnie przez przebieg pierwszej walki zyskałeś nad nim przewagę mentalną?
Ciężko powiedzieć, presja na Pawle Głażewskim z pewnością ciąży ogromna, utrzymuje z boksu rodzinę. To jest dla niego ostatnia szansa, żeby jeszcze gdzieś tam zahaczyć o salony bokserskie, taka jak, takie jak walka na przykład z Bremerem. Jeśli przegra w Legionowie z Maćkiem Miszkinem, to pewnie mu się wiele dróg zamknie. Dlatego presja, tak jak powiedziałem, ogromna. Dodatkowo sam sobie narzucił na siebie to, że ja jestem boomem i z tym boomem trzeba wyraźnie wygrać. W pierwszej walce mu się nie udało, teraz jest podwójna, że tak powiem, mobilizacja, ale też podwójny stres, bo, bo teraz powinien właśnie w ten sposób sobie poradzić, a niekoniecznie tak będzie.
Czyli w sferze psychicznej czujesz raczej przewagę nad nim, bo u ciebie podejście jest raczej nie, jest, nie jesteś postawiony tak pod ścianą jak on.
Znaczy generalnie jeśli bardzo lubię boksować i jeśli przegram z Pawłem Głażewskim, pewne drogi mi się zamkną, ale i wiadomo, każdy sportowiec, szczególnie w wieku trzydziestu lat, staje pod ścianą i musi iść albo w jedną, albo w drugą stronę, natomiast z pewnością ta presja po stronie Pawła jest większa. Ja jeszcze tak dużej presji nie czuję.
To dziękujemy za rozmowę i życzymy powodzenia i owocnych przygotowań.
Dziękuję.